Widzowie, nie wiem, o co chodzi, ktoś od rana dobija mi się do drzwi na Kidowicach. Witam was serdecznie, zostawcie łapkę, oglądajcie do końca. Dobra, idę otworzyć drzwi, bo nie wiem, o co chodzi. Kloc?
Halo, pały.
Poli... Policja...
Dzień dobry.
Dzień dobry, a co to...
Dzień dobry, ja, ja tutaj przyszedłem na rozeznanie, porozmawiać.
Ale z jakiej, z jakiej, z jakiej racji pan... Aha, to ugościć, dobra, dobra, nie wiem.
Mm. A musimy porozmawiać.
Ja jestem trochę zdziwiony, ale dobra, to zapraszam do gabinetu, dobrze, to chodźmy może...
Mm. O, jak tutaj fajnie urządzone, powodzi się panu.
No, to, no tutaj to jest elegancko, no, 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 no jest, jest perfekto wszystko gotowe.
Widzę. Na bogato.
Dobra, zapraszam tutaj, o.
Jak pan się dorobił tylu rzeczy? Dobra.
Mano, na takim legalnym biznesie farmie złota tutaj.
Okej, słuchaj pan.
Tego się dorobiłem. No.
Mm, no, bo mi się zrobiło przykro pana, bo pan taki poszkodowany, ple- plecak panu zaginął, nikt nie wie nic, kto to zrobił, gdzie to jest.
Przykro? No. No właśnie.
Yy, ja po prostu uznałem, że ja panu pomogę.
O! Słu- naprawdę? No i to mi się...
Tak.
I to jest właśnie polska policja. Właśnie najlepsza, jaka może być. Bardzo dobrze, panie Kloc. Bardzo się cieszę, że pan mi pomoże w śledztwie.
Bo...
Świetnie.
No bo wie pan, bo ja z tym drugim policjantem tak, no ciężko mi się z nim współpracuje, on udaje, że jest jakiś mądry, że jest rzeczar, nie wiem, mózg Einsteina, a debil tak naprawdę. Więc my we dwóch ogarniemy to.
<laughs> Okej, okej, rozumiem, panie Kloc. No dobrze, panie Kaczka, no to w takim razie bardzo się cieszę. A wie pan, że ja już zrobiłem pierwszy krok w śledztwie?
Dobra, to pisze pan, pokażę, co tutaj pan ma.
No ja już panu mówię, a więc ja tak naprawdę na razie to ja nic nie mam, bo powiem panu, że no w tym momencie to ja je, idę odebrać już yy, testy D N A, bo ja, ja wczoraj zrobiłem testy D N A, zrobiłem testy D N A plecaka i próbek, które, dobra, które nielegalnie pobrałem z domku Tosta i jego siostry, no ale po to, żeby dowieść kurde sprawcy, tak?
Co? Jak na? Co? To... No dobra, to takie przebrzydłe zachowanie troszeczkę, takie, no nie, nie, nielegalne zachowanie.
To jest wszystko w słusznym celu. No przebrzydłe, ale, no przebrzydłe, ale no muszę dowieść sprawcy, tak?
Dobra.
No ja nie pozwolę, żeby przestępca był na wolności, tak?
Dobra, wie pan co? W takim razie idziemy to sprawdzić.
No to genialnie, że pan y, oczywiście ma takie samo zdanie jak ja. Wy widzowie, subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę i wpadajcie na serwer kidowice kropka p l na beta testy, za niedługo start. Dobra, y, idę, idę, idę już, panie Klocz, bo ja prawdopodobnie już odpowiedź mam w swojej skrzynce, więc zaraz...
Dobrze, jeżeli to się okaże, że to jest ten Busunator, to będziemy go pałowali.
Jest coś. Jest coś, jest coś, jest coś, dobra. Zapraszam, za, <laughs> zapraszam, zapraszam, bo ja te testy to ja chcę...
A, bo to już tutaj, tak?
No pan, pan włazi.
Przyszedło.
Tak, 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 chyba już mam to, nie wiem, czy to jest to, ale dobra.
Dobra, dobra. Czyta pan.
O, mam coś. Drogi Dawidzie, sprawdziliśmy pobrane próbki, ale niestety są one zbyt słabe, żeby jednoznacznie donieść, czyje to D N A. Prosimy o więcej próbek lepszej jakości.
Yy. Hmm.
Kurde!
Czyli...
Za słabe te próbki są!
No co, z czego ty wziął te próbki, człowieku?
No z łóżka tak butelkę porzucałem, kurde.
No z łóżka to trzeba włosy wyrwać albo coś. Dobra, idziemy.
Jak ja mam wyrwać mu włosy, to przecież od razu, kurde, będzie wiedział, że coś kombinuje. No tak nie można, czekaj, trzeba pomyśleć, kaczka.
Ale to...
Dobra, wracamy do, kurde, tutaj domku, czekaj.
Hmm. Ale poczekaj. To on jeszcze może jakieś ubranie czy coś. Czy coś to ubiera?
Ej, ubranie nie jest złe, tylko że on nie... Ja wiem, no czekaj, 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 ale czekaj, no plecak nosi się na plecach, ty.
Hmm.
A jakby wziąć mu na przykład klatę Wiesz, zbrojkę.
No. Klatę?
Zbrojkę, klatę.
Ale jak klatę chcesz mu wyrwać klatę z, z ciała?
Nie, debilu, kurde, wyrwać, tylko wziąć zbroję!
To...
Napierśnik, o!
A, zbroja, a dobra, to mów po polsku, człowieku, ja nic nie rozumiem takich słów.
Napierśnik! No mówię po polsku, no klata się to nazywa, no. Napierśnik wezmę i słuchaj, i dzięki temu wydaje mi się, że tam będą już naprawdę niezbite dowody.
Dobra. No.
No kurde, musi się to udać, no tylko czekaj, no my się chyba, mu, ja nie wiem, ale nie co pałujemy, no przecież cicho, no przecież nie mamy dowodów, że to jest on, przecież nie, nie mamy pewności.
Dobra. Dobra. Pałujemy. No, co? Ale ja tam idę, pałuję go, a ty bierzesz klatę.
Ale nie ma pewności, poczekaj, no przecież nie możesz mu się, czekaj, dobra, zrobimy to trochę nielegalnie, panie policjant.
Proste. A. Dobra.
Zrobimy to trochę, jeżeli, właśnie.
W jaki sposób?
Kurde, dobra, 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 no słuchaj pan, no, no ja widzę tylko jedno wyjście z opresji i nie wiem, czy pan idzie ze mną, czy pan to oleje, ale ja, ja...
No. Ja idę, ja idę.
Aha, okej, no to ja się tam włamuję.
Ja mówię, ja, ja jestem skłonny pałować, nie?
Ale nie, ja się włamuję na podstawę niewidzialność, panie, żeby nas nie widział.
A pan ma takie rzeczy? Ja też mam takie rzeczy.
Dałem, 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 dałem panu, dałem panu taką poteczkę.
A, no dobra.
No ale to pan czeka, no pan czeka, no kurde, chwila.
Ale, a, to tak, bo to nie będziemy tu pili, nie? Chyba.
No tu będziemy pili i odtąd idziemy, no spokojnie, kurde, przecież to jest tajna misja, no wy, wy...
Tu, tu, tu. Jestem narwany, bo, bo bym spałował już kogoś, dobra, dobra.
Pij pan to, dobra, idziemy, idziemy, tylko cicho, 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 bo...
Gdzie pan jest?
Chwila, on jest tam, pa, on jest na dole. Łazi gdzieś po tym swoim, kurde, domku, w tej piwnicy.
Ej, widzę, gdzie pan jest? Gdzie pan?
Dobra, czekaj, ja nie wiem, ja nie wiem, nie... Schowaj tą strzałę, no przecież to widać!
Pokaż mi się pan, bo... O dobra, widzę pana.
Kurde, no, cicho, cicho, bo ten golem tu pilnuje.
Ej, jest tam Bucunator.
Czekaj, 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 bo ten golem tu pilnuje, czekaj, idź dookoła niego, dobra, dobra, dobra.
Wchodzimy do środka.
Cicho. Tak, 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 tylko czekaj, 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 to trzeba zrobić cicho. Od razu na jednym razie, dawaj.
Tak, jestem.
Dobra, dobra, dobra.
Gdzie teraz?
Czekaj, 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 ja widzę, że nie jest na dole, czekaj. Szukaj, szukaj zbrojki, gdzie on ma jakąś zbrojkę?
Panie, bo mi się jeść zachciało.
No to teraz nie będziesz żar, kurde, jesteśmy w trakcie trwania misji! Czekaj!
A jak zemdleję, to pana wina będzie.
Dobra, szukaj pan teraz zbrojki, tym się pan zajmij, a nie.
Ej, jest na dole, jest na dole.
Widzę, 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 że jest na dole, tak, ale ja bym... Mam zbrojkę chyba, dobra, widzę zbrojkę, dobra, dobra, dobra. Czekaj pan, nie wiem, czy to jest legitna, no świeci się, chyba to jest ta jego, w której on chodzi, czekaj, wezmę mu klatę.
Gdzie? Zabierz pan to jak najszybciej, idziemy.
Mam. Jakie to ma statystyki? Dobra, ma statystyki, to jest chyba jego, chyba jego main zbrojka, dobra, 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 czekaj. To w takim razie, jeżeli to będzie ona...
No.
Dobra, on wychodzi, on wychodzi. Cio, na jednym, na jednym, dawaj ze mną, dawaj.
Uuu. Dobra, mamy to, panie, idziemy.
Zdążył pan? Dobra, elegancko, dobra. Słuchaj pan, tylko teraz cisza, tak? Oj, cicho, on tu jest.
Ej, idzie, idzie, idzie. Szybko, szybko.
Cicho, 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 cicho. Żadnych, żadnych gwałtownych ruchów.
Panie.
Żadnych gwałtownych ruchów. Dobra, on jest sam, dobra, spoko, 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 jest utrzymany.
Łatwo, łatwo.
Jezus, ile tu jest wieśniaków.
Bo jak nie, to go spałuję.
Dobra.
Dobra.
Kurde, przestań już, nie będziemy go bić.
Idziemy do środka, szybko!
Nie mamy dowodów, że to jest on w stu procentach, my to robimy, żeby zyskać dowody. Dobra, wbijam. Dobra, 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 Zało założę, kurde, jakiś hełm. Dobra, założę mój hełm, żeby pan mnie widział.
Ja, ja nie mam takich rzeczy.
Wow! Kurde, dobra, było blisko!
Wow, panie.
Ej, sekundę później byśmy tam poszli i byłby koniec, on by nas nachycił na tym, kurde, dobra.
No! Nie, spałowałbym go spokojnie.
Co byś go, kurde, bił?
Nic by się nie stało.
No teraz go nie będziesz bić, uspokój się. Dobra, sprawa wygląda tak, mam tą zbrojkę, mam plecak. W tym momencie możemy iść zanieść to tak naprawdę już na, e, na, na szpital, na szpital.
Na co?
No musimy to oddać do szpitala.
Ej, dobra.
Tylko poczekaj, ja muszę teraz tutaj zmienić ten list, dobrze?
Dobra.
Dzień dobry, dzień dobry. Proszę o ponowne, proszę o ponowne sprawdzenie testów D N A. Dobra, i teraz mamy W skrzynce, w skrzynce lepsze dowody. Dobra, to na pewno będzie dobre. Dobra, dawaj, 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 chodź, idziemy. Tylko czekaj, zdejmij wszystko, dobra, ja zdejmę ten hask, idziemy po cichu do szpitala.
Dobra, idziemy. Ej.
Bardzo po cichu.
Po cichu?
Dobra, nie, w sumie on jest na dole, dobra, nie, nikt nas nie widzi chyba.
Dawaj.
Mojego rodzeństwa i tak nie ma tutaj, więc zaraz możemy na spokojnie tam chyba pójść.
Lecimy. Na szybkości lecimy, panie.
Dawaj, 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 dawaj.
Gdzie to jest?
Czekaj, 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 bo ten kurde drugi policjant jest chyba w środku. Dobra, żeby nas nie zauważył, że my tu wbijamy. Dobra, git. Okej, wbijam, odkładam to, to i to. Dobra, kurde, boję się ten plecak tu zostawić, ale dobra, no już trudno, chcę mieć jak najszybciej efekty. Dobra, ej, my możemy w sumie iść sobie tutaj usiąść, nie? Tak naprawdę, możemy tutaj poczekać chyba, no bo tak naprawdę, kurde, wydaje mi się, że oni to szybko sprawdzą.
Tak? He. No dobra.
Dobra, to dalej sobie tutaj siądziemy i dalej nam potka na niewidzialność zejdzie, no i mam nadzieję, że efekty już będą za chwilę. Eee, Jezus, ała, ej!
Panie!
Co?
Dawaj pan, bo pana spałuję.
Kurde, Jezus, halucynacje mam przez ciebie, co ty, czemu mnie tym paralizatorem uderzyłeś, no?
No. Bo, bo śpisz pan jak, kurde, nie wiem, jakiś żołnierz.
Jezusie. Co się stało?
Idziemy sprawdzić. Idziemy sprawdzić wyniki.
Co się stało? Już? Ile ja tu spałem?
Wyniki doszły.
Ile ja tu spałem?
Mm, dwie godzinki.
Kurde, sporo, dobra, nieważne, dobra, okej.
Tak.
Są w innym miejscu, czekaj pan, czekaj pan.
Tak.
Dobra.
Pielęgniarka przyniosła i właśnie obudziłem pana przed chwilą.
Czekaj pan, bo jest chyba coś ważnego!
Co?
Witaj, Dawidzie, sprawdziliśmy z dokładnością próbki i zgadzają się z użytkownikiem Filip Szczypka. Pokrewieństwo jest pewne na sto procent. Cena badania piętnaście kitcoinów? Co za złodziejstwo, kurde! Wtedy nie musiałem płacić. No dobra.
Dobra, pan masz, pan jest bogaty, co nie chce zapłacić?
Dobra, zapłacę, kurde, dobra, mają niech te piętnaście kitcoinów, ale co za złodzieje, dobra, to, dobra, może nie złodzieje, dobra, no niech mają, kurde, uczciwy biznes, dobra, zapłaciłem, okej? Do tej skrzynki, do tej skrzynki, dobra, wszystko jest legitne, dobra!
A mi, mi też pan zapłaci.
Pa za co, kurde, jak wy, to pan to, że...
No za pomoc!
Dobra, panie, masz pan jednego kitcoina za to, że pan, żeś pan mi pomógł w ogóle, kurde, bo...
O! Ju! Ej, co ja sobie za to kupię, człowieku?
Muszę przyznać, że pan, że dobra, pan żeś jest dobry, to pan masz trzy i kurde, jo, i to będzie nagroda dla pana za pomoc w śledztwie.
O, dzięki! O. Nie podzielę się z moim kumplem.
<laughs> Słusznie. Dobrze, panie Kloc, dziękuję za rozwiązanie sprawy. I to chwila, to my mamy teraz zbite dowody na to, żeby zamknąć tosta.
A więc panie, więc tak.
No to jest genialny dzień.
To
No to jest idealny dzień.
idziemy na pały.
Idziemy, idziemy, kurde, Jezus, ja, czekaj, bo ja nie mogę, jestem podekscytowany, człowieku, jestem podekscytowany.
Musimy iść na pały i ja to mówię mojemu kumplowi.
W końcu, kurde, pójdzie siedzieć za to, że mi ukradł plecak. Wiedziałem, że to jest on, wiedziałem, byłem pewny w stu procentach, kurde, ale teraz przynajmniej mam dowód.
Idę na pały.
Genialnie, genialnie.
Halo!
No, witaj sierżancie Kloc.
Jagiele, Jagiele. I co?
Dzień dobry, dzień dobry.
O, panie Jagiele, bo ja do pana mam...
Kto odkrył winowajcę?
Mam... Chwila, chwila, panie Kloc, to
Co odkrył?
Ja.
trzeba się, to trzeba się
Ty, Kloc?
Ja.
delektować, to trzeba się
O
Ja dałem
delektować.
Jezus.
radę. Nie ma delektowania się. Ja to wszystko ogarnąłem i ja biorę całą pensję.
Ale chwila, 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 chwila. Najpierw, najpierw to się wczujmy w klimat, tak, panie Jagieł?
Premia będzie.
Ja pana zapraszam tutaj na chwilę na podwórko. Niech pan sobie coś zobaczy, proszę pana.
Dobrze, dobrze.
Proszę sobie zobaczyć. Widzi pan te piękne pięć pomników?
Tak, dokładnie widzę, no.
I, i, i niech mi pan powie, kto pana zdaniem tutaj jest największym złodziejem i oszustem?
Złodziejem oszustem?
Jak pan by miał strzelić? Jak pan by miał strzelić?
Ja nie mogę, bez, bez dowodów nie mogę nikogo, że tak powiem, obarczać.
A, a to bardzo dobrze, że pan tak mówi, bo ja tak się zdaję sprawa, że mam pewne dowody na to, kto mi ukradł plecak. Udało się.
No proszę, proszę. Ale to wszystko trzeba do archiwum zapisać, akta spisać, protokół.
Co do archiwum, kurde, dobra, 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 no to chodźmy do środka, dobra, niech już pan se spisze to archiwum, kurde, miejmy to z głowy. Ja mam zbite dowody.
Papierologia to jest podstawa polskiej policji.
Ja mam zbite dowody, panie, to już jest na pewno.
Moment, muszę wziąć odpowiednie.
Ja znalazłem, kurde, o, niech pan bierze tę książkę.
Wszystko znalezione, ja już wszystko
Dobra.
Chowaj te kitcoiny, no co ty, kurde, no.
ogarnąłem.
Yy.
Proszę, proszę, pro-, proszę pokazać pierw dowody.
A więc proszę bardzo, to jest elegancki dowód prosto ze szpitala powiatowego miasta Kidowic.
O proszę.
Wszystko jest tutaj napisane, co jest prawdą, a...
Złodziejem Filip Szczypka.
Tak jest!
Ha!
Wszystko jest zapisane.
To jest hultaj i drań.
<laughs> Proszę.
Dobrze, po-, momencik, zaraz to musimy, musimy,
Zamykamy go, a za tą umowę to będą dwa bitcoiny.
Proszę, jest, kurde.
sierżancie Kloc, musimy spisać jeszcze, tylko spisać, że to, że sprawa jest zakończona, będziemy to, będziemy zam-, będziemy Klocu zamykać Filipa.
Ja nie mogę, jest!
Nie ma żartów, nie ma żartów.
Zamykamy go, pałujemy.
Obywa-, obywatel Szczypson będzie zamknięty.
Elegancko, pan, pan spisuje.